Hej, witamy!
Z tej strony Oliver i dzisiaj uzupełnianie albumu z Toppsa Match Attax dwa tysiące dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery.
Arek! Wszystko się zgadza, Oli mówi wszystko poprawnie. Mamy już trochę kart nowo w albumie, wiadomo, i jeszcze mamy teraz tyle, żeby sobie pouzupełniać i same złote, tak, bo Alizi też właśnie o to chodzi, byłoby za dużo i za nudno.
Złote. Bo byłoby za dużo.
Tak się prezentuje Aston Villa. Pokaż Oli przy okazji, jak będziemy jechać do końca, nie?
Aston Villa, City, Arsenal,
Tak. Już bardzo mało nam brakuje.
United, Newcastle, Liverpool,
Mhm.
West Ham,
West Ham jest Fabiański, pokaż Fabiańskiego, bo jest Fabiański. Tu jeszcze chodzi już na ławie, ale tu jest, no.
Barca,
Gdzie jest Robercik? Tu jest finisher, tak jest.
Real, Vinicius, Atletico, Paryż,
Bayern jest cały.
no,
O, Borussia nie, Borussia coś nam dwa, dwie karty.
dwie, tu całe Lipsk, Bayer Leverkusen
Tu Lips i tak, Feyenoord jedna karta.
i Frankfurt, Ajax i Benfica full, Porto i
Eintracht jedna z Ajaxu. Porto i Sporting full.
tu też Sociedad i
Full, tak, i Betis Sevilla też pełny.
pełne,
Salzburg Lazio.
pełne,
Inter Milan.
pełne, a, Romy,
Nie, a nie, Milanu logo nie ma. Rom, aha, Roma to jest Juventus pełny. Celtic też i brakuje nam logo Rangersów.
Rangers logo,
I uwaga, uwaga, teraz jesteśmy już Next Gen trzysta osiemdziesiąt osiem.
złote, siedemdziesiąt osiem tu, a dobra, czyli tu,
osiemdziesiąt dziewięć. Teraz fajna karta, bo to jest fajna sprawa, bo jest nasz Polak, Jakub Kiwior. Także, a po kolei to idzie? Patrz, dobrze, trzysta dziewięćdziesiąt jeden, teraz nie po kolei już.
no, no po kolei, dziewięćdziesiąt,
No ale, aha, tak? dziewięćdziesiąt jeden, dziewięćdziesiąt, od razu? Ja myślę, tam jest przerwa.
no, dziewięćdziesiąt dwa,
Tak, teraz, a teraz mamy dziewięćdziesiąt cztery. Czyli dziewięćdziesiąt trzy nam nie ma, brakuje nam dziewięćdziesiąt cztery, dziewięćdziesiąt pięć Balde,
dziewięćdziesiąt dwa, cztery, tu,
dziewięćdziesiąt sześć od razu to jest Rodriguez tu.
no,
Dobra, teraz mamy dziewięćdziesiąt siedem, dziewięćdziesiąt osiem i dziewięćdziesiąt dziewięć Tel. czterysta to jest Borussia Dortmund, czterysta jeden Lipsk, czterysta dwa Leverkusen, czterysta trzy Feyenoord, cztery Rensch z Ajaxu i pięć to jest Benfica. Wow, fajnie wygląda. Wszystko? Nie, jeden był.
Jedna.
Jedna karta Next Gen by brakowała. Dobra, to teraz mamy Man of the Match Signature Star czterysta siedem. Licz, Oli. Od razu? Aha, tu siedem.
Siedem.
osiem Casemiro, dziewięć Wilson, czterysta dziesięć Salah, jedenaście Götze, dwanaście Pedri, trzynaście Valverde, czternaście Oblak, piętnaście y, Verratti, szesnaście Davies, Bayern Monachium,
A, sześć.
siedemnaście Julian Brandt, osiemnaście Gvardiol Lipsk, dziewiętnaście Tapsoba Leverkusen, dwadzieścia Pereira Feyenoord, dwadzieścia jeden Rice Arsenal.
O, dobra.
Wszystko po kolei na razie idzie. dwadzieścia dwa Ramos Benfica, dwadzieścia trzy Taremi Porto, dwadzieścia cztery to mamy Real Sociedad, dwadzieścia pięć Pavlovic, dwadzieścia sześć Anderson Lazio, dwadzieścia siedem Çalhanoğlu Inter, <laughs> dwadzieścia osiem Leao Milan, dwadzieścia dziewięć Paulo Dybala, trzydzieści Bremer Juve,
O, dobra.
trzydzieści jeden Rodriguez Betis, trzydzieści dwa Čolak Rangersi.
I koniec.
I to wszystko, tak?
No, jedna.
Wszystkie. A jedna też, ej, też jedna. Teraz mamy czterysta trzydzieści trzy, to jest Cult Hero Toure. trzydzieści cztery Pires Arsenal. trzydzieści pięć, uważaj, teraz Carragher Liverpool. O, obok? trzydzieści cztery to było?
No, tak.
Aha. trzydzieści sześć Ronald Koeman Barcelona. trzydzieści siedem Alonso Real. Mogę ja?
No.
<laughs> trzydzieści osiem Gattuso Milan. trzydzieści dziewięć Ravanelli, to był dobry napastnik Oli, Juventus. czterdzieści Larsson Celtic. czterdzieści jeden Laudrup.
Komplet.
Fajnie, super. Teraz mamy bardzo ładne karty, co mi się podobają.
czterysta trzydzieści jeden.
Legendarne momenty czterdzieści dwa.
czterdzieści trzy Wa-, e, Ronnie. czterdzieści cztery Steven Gerrard. czterdzieści pięć to jest Ronaldinho. Super był zawodnik. czterdzieści sześć Zinedine Zidane. czterdzieści siedem Oliver Kahn. O, jest Patrick Kluivert, Ajax. Yy, czterdzieści dziewięć ten, y, inny Ronaldo.
Cztery. osiem, o.
Ronaldo, ale ten inny.
Inter.
<laughs> Tak jest. pięćdziesiąt Kaka.
O.
I co, coś brakuje? Jak to się... No, a, tak?
Komplet.
Wszystko jest po kolei? Sprawdziłeś?
czterysta pięćdziesiąt. Tak.
Dobra, to teraz mamy karty Heritage. pięćdziesiąt trzy Otavio, Porto.
jeden, dwa, trzy. Tu.
pięćdziesiąt sześć Leroy Sané, Bayern.
Heri-,
pięćdziesiąt siedem Haller.
Heritage to, to jest tak, no.
No rzadsze karty. Dembele, Barcelona.
O.
pięćdziesiąt osiem. pięćdziesiąt dziewięć Kroos. Tutaj i teraz mamy sześćdziesiąt jeden Oli, Neymar. sześćdziesiąt dwa Gnabry. sześćdziesiąt trzy Marco Reus, Borussia. sześćdziesiąt cztery czterysta Timo Werner.
Trzy, cztery.
sześćdziesiąt pięć Hradecki, Leverkusen. Gdzie?
Tu. O.
O. Yy, sześćdziesiąt sześć Timber, Feyenoord. sześćdziesiąt siedem yy, Trapp, Eintracht.
Tu.
sześćdziesiąt osiem Tadic.
Tu.
A tu. Yy, sześćdziesiąt dziewięć Silva, Benfica.
Ile?
sześćdziesiąt dziewięć.
A, dobra.
siedemdziesiąt Pepe, Porto.
Dużo.
No dużo ich jest, no. siedemdziesiąt jeden Rodri, City. siedemdziesiąt dwa Real Sociedad, Normand. siedemdziesiąt trzy Betis, Iglesias. Jak taki piosenkarz był Enrique Iglesias. siedemdziesiąt cztery Dedic. siedem pięć Ciro. siedem siedem teraz Giroud. Tu było ile? No, tu, a to jednego tu nie ma.
Sztu.
siedemdziesiąt osiem to jest yy, Mancini, Roma. osiemdziesiąt Celtic. Czyli co, brakuje coś?
osiemdziesiąt.
osiemdziesiąt, no.
A to jest... Czyli tu.
Mhm, teraz uważaj. Klub sto osiemdziesiąt dwa, czyli jedna przerwa.
Dwa.
Teraz dalej klub sto Jones. osiem trzy. osiem pięć Rodri, klub sto. osiem sześć Barella.
osiem siedem Saka. osiem osiem Ødegaard, Arsenal.
O, tylko to nie chce wejść.
No nie chcę, nie chcę. I teraz co? Teraz mamy takie fajne karty Black, Black Edition cztery na razie tylko.
Black.
To jest numer cztery dziewięć jeden.
To jest osiem, dziewięć, dziewięć, tu.
osiem osiem, tak? Teraz mamy Dembele.
dziewięćdziesiąt cztery. cztery.
dziewięćdziesiąt siedem Thomas Müller.
To było cztery, pięć,
Bardzo ładne są te karty, super.
siedem.
I ostatnią kartą, jaką mamy dzisiaj do włożenia, to jest Oliver Giroud, karta numer czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć.
Jaki był Müller jeszcze raz. No. siedem, osiem, o tu.
Tak, i to by było tyle, co mamy do włożenia. No właśnie w tych kartach Black mamy trochę look, look, ale też tych Heritage, no i w tych Club sto pewnie coś tu.
No.
Ale może coś jeszcze dozbieramy, mamy jeszcze jakieś coś do, może będziemy coś otwierać, także no i tu jest, o, jeszcze parę miejsc. <laughs> Jakby sobie coś Oli chciał włożyć, jakieś limitki.
Może na tę elitę, czy jakoś tam.
Tak, a właśnie, Elite karty, no właśnie, na to miejsce.
I Energy.
Tak, i te karty Energy.
O tu. Ile tych brakuje Heritage? Raz, dwa, trzy,
Mhm.
cztery, pięć, sześć, siedem.
Aha, no. Musimy popatrzeć na liście na ciekawości, kogo nam to tam brakuje. O. I tak wygląda album. <laughs> Tak, już się napełnił, nie?
Taki gruby.
Na początku taki chudziutki. Także to było uzupełnianie. Mamy nadzieję, że miło spędziliście czas oglądając film.
Tak.
My Was żegnamy, pozdrawiamy jak zawsze gorąco i serdecznie. No, to pa!
Pa.